All day, all night, all day, all night, all night. What the fuck?
Jest poniedziałek, jedenastego lipca. Czas na serwis W T F T V Rewal. Do obozu pozostały cztery dni. Emocje sięgają zenitu. Czas poznać najważniejszą informację dla wszystkich obozowiczów, czyli kto będzie tegoroczną eskadrą. Szczegóły zna Marcin Musiał.
Od takiej informacji rozpoczął się zeszłoroczny drugi turnus. Patrząc na obsadę w tym roku, tabliczki pozostają jak najbardziej aktualne. Tradycyjnie obozem pokieruje pani Małgorzata Niewiadomska, która nie tylko doskonale koordynuje pracami na obozie, ale zdaje czasem relacje z koncertu oddziału nieżywych schabów. Wspomagać ją będzie pani Agnieszka Ruta, pomysłodawczyni tablicy ze śmiesznymi wpisami i kobieta przy kasie.
A z kim mamy przyjemność?
Agnieszka z Łodzi.
Pani Agnieszka po raz kolejny.
To ja, a w zasadzie pan Adam Owczarek w telewizji To ja.
Same panie do nas dzwonią, panowie piszą. Podział nam się zrobił. Pani Agnieszko, dlaczego chce pani dostać się od
Wykładowca na Uniwersytecie Łódzkim, dziennikarz z bogatym doświadczeniem. Na potędze słynie z pytania co na portal oraz kilku innych powiedzonek.
Tak zwyczajnie po prostu po ludzku drzemnął się.
Człowiek, dla którego nie ma rzeczy niemożliwych, ma aspiracje, by napisać o czymś w radiu, a gabinet komputerowy to jego królestwo. Do śmiechu nie będzie jednak tym osobom, które tak jak w poprzednich latach liczyły na przyjazd radiowca pana Marcina Wąsiewicza. W jego miejsce pojawi się Hanna Smoktunowicz Radia Białystok, czyli pani Anna Bogdanowicz. W Rewalstacji była już dwa lata temu. Ciężko znaleźć jej oficjalny życiorys. Wiadomo jednak, że panią Annę nagrodzono w wielu konkursach reportażystów radiowych, jak na przykład ten imienia Witolda Zadrowskiego w ogólnopolskim konkursie reportażystów. Brak pana Marcina Wąsiewicza odbił się wśród tegorocznych potęgowiczów bardzo szerokim echem. Reporter Polsatu, a niegdyś Radia R M F, żałuje, że na obóz nie przyjedzie, tym bardziej, że powody są niezależne od niego.
E, no bardzo prozaiczne. Nie mam urlopu w tym czasie, kiedy jest potęga, muszę zostać w pracy. <clears throat> Moja koleżanka urodziła dziecko w marcu i brakuje nam jednej osoby w redakcji.
Nieszczęśliwa jest także córka pana Marcina, Julka.
Tylko tak, jest bardzo nieszczęśliwa z tego powodu, że nie jedzie. E, bardzo często wspomina tu i Rewa, i swoje starsze koleżanki.
Nie tylko ona wraca tam we wspomnieniach.
Jedno mam takie z koszmarnym zdjęciem, które ukazało się na portalu moich pięknych białych tenisówek i pięknych skarpetek. Pedober też jest moim wspomnieniem. Strasznie mi przykro, że nie jadę, naprawdę.
A za rok pan wraca?
No myślę, że tak, jeżeli jeszcze Potęga Prasy będzie mnie chciała i organizatorzy, to, to tak.
Dla W T F Marcin Musiał.
Brak pana Marcina to nie jedyny tegoroczny ubytek. Biorąc pod uwagę, że nie będzie z nami jeszcze Pionka, Przemek jest w niebo wzięty, cała reszta wręcz przeciwnie. O tym, kogo jeszcze zabraknie, a kto znalazł się w mocnej ekipie, sprawdzał Marcin Musiał.
Takim składem w piątkowy poranek tegoroczny drugi turnus Potęgi Prasy wyjedzie w kierunku Świnoujścia, by następnie udać się do Rewala. Jednak to nie ten skład najbardziej interesuje obozowiczów. Wszyscy czekają na listę osób, które w tym roku na P P będą przebywać od piętnastego lipca do pierwszego sierpnia. Nam ten skład udało się po części ustalić. Oto znajome nazwiska, które na obozie pojawią się także tym razem. Ada, Karina, Kasia, Klaudia, Natalia i Janusz, Filip, Marcin i oczywiście nie zabraknie też Przemka. Dzieci, bójcie się. Poza tą ósemką, już nazwaną przez panią kierownik mocną ekipą, na facebookowym wydarzeniu swoją obecność zapewnili kolejni uczestnicy. Poza dwoma bardzo dowcipnymi kolegami Ady, którzy kliknęli tylko żeby kliknąć, udział potwierdziły cztery osoby. Gosia z Goleniowa, Marta ze Zgierza, Martyna z Łodzi i Piotrek z, uwaga, Kozienic. To daje łącznie dwanaście osób, czyli ponad połowę składu obozowiczów. Nie wiadomo, kto stanowi pozostałą część uczestników. Jak udało nam się nieoficjalnie ustalić, są to osoby, które prawdopodobnie jadą po raz pierwszy na Potęgę Prasy. Oznacza to, że podobnie jak rok temu na drugim turnusie więcej będzie nowicjuszy niż tak zwanych starszaków. Porównując tegoroczny wyjazd do poprzedniego roku, należy wspomnieć o tych, których już z nami nie będzie. To lista jedenastu osób, których w tym roku na P P zabraknie. Nie zobaczymy między innymi Karoliny, która widocznie w tym roku nie ma wakacji, Oli, więcej bułek dla nas, oraz tak zwanych studentów, czyli Wojzena i Patrycji zwanej czasem Pauliną. Brak tej jedenastki to z pewnością sporo ubytek na tegorocznym obozie. Wszystkich najbardziej dotknął jednak brak Pionka. Karol w tym roku wybrał się na pierwszy turnus. Pikanterii dodaje fakt, iż Pionek miał powiedzieć,
I w ogóle jest y, super.
że pierwszy turnus jest dla niego bardziej interesujący, co widać na tych zdjęciach. Mimo to czasu się już nie cofnie i majteczki w pioneczki były do oglądania tylko na pionierskim turnusie. Pomimo wcześniejszych zapewnień nie będzie także obozowiczów sprzed dwóch lat, Karoliny Walczak, a także Szypuły Pawła Szypuły oraz Kacpra Kosikowskiego. Chłopaki wesprą za to skład trzeciego turnusu. Elektryzującą potęgowiczów plotką jest wieść, że każdy już przed przyjazdem został przydzielony do danego pokoju z wybranymi przez organizatorów osobami. Takiej informacji oficjalnie nie ma, ale nie jest tajemnicą, że tegoroczny pierwszy turnus taki przydział miał, a to zwiększa szanse, że kolejne turnusy także takie listy będą miały sporządzone.
Uczestników interesuje, z kim będą w pokoju i kto z nimi pojedzie, bo to rzeczy ważne w trakcie tworzenia obozowych wspomnień. Nie można jednak ciągle żyć wspomnieniami i zakładać, że atmosfera nie będzie już taka sama. Bo potęga prasy przyzwyczaiła nas do tego, że niezależnie od roku o atmosferę bać się nie musimy. W T F Częstochowa, Marcin Musiał.
I w takiej dobrej atmosferze kończymy pierwsze i nie ostatnie wydanie serwisu W T F w T V Rewal. Do zobaczenia wkrótce!
FIFA los D J. What the fuck? FIFA la fiesta, FIFA la noche, FIFA los D J. What the fuck? Fuck.